I see colors wherever we go. True, true colors. You know, I see colors.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem. Teraz jadę do galerii i mam nadzieję, że coś w tym vlogu się wydarzy i Wam coś pokażę. No ja już jestem ogarnięta i zaraz Wam pokażę mój outfit. Tak się prezentuje mój outfit. T-shirt z Adidasa i takie spodnie z Zary. Tak. No, dzisiaj na czarno.
Czemu mnie nagrywasz?
<laughs> Paparazzi. Podobają Ci się te buty?
No, bo to są podobne takie do...
No, takie... Ja bym takich nie założyła.
Fajnie.
No, te buty są dla Ciebie dobre, idealne.
Sprzedaż się już skończyła tutaj?
Wyprzedaż? Tak, bo by było napisane. Takie...
Znaczy mi się podobają ogólnie styl, ale...
Nie wiem, czy tak...
I w innym sklepie znajdę jakiś lepszy.
Nie.
Chyba takie, wiesz, takie chodzi mi o takie obcisłe i takie bardziej tutaj ten i mniej obcisłe tutaj.
Zobaczcie, spotkała mnie moja Wicka. Pozdrawiamy. Właśnie sobie siedzę w Zarze i czekam na Julkę, bo jest w przymierzalni. Tutaj zrobiłam swoje zakupy. Pokażę Wam w domu, co kupiłam. No. Ładne sweterki?
No nie, no ten ładny, ale mam podobny. Właśnie kupiłam dzisiaj.
Mogłaś wtedy kupić. Pokaż, co masz w ręce i co chcesz kupić. Ale to...
Ale nie, chcę inny wzór chyba, ale... Nie wiem, jaki wzór wybrać. Może taki miodowy, co? Bo mi to torebkę wybrać.
Masz taką tą. Ale nie wiem, jak to by u ciebie wyglądało.
Nie no wiem, ale on jest modny ogólnie teraz.
Załóż. Tylko ty chciałaś inny kolor.
Chciałam czarny cały.
To czarne by były spoko. Takie też nie są złe.
Znajdź mi całe czarne.
Już szukałam wtedy i nie znalazłam. Odnalazłam jeszcze. Czy to nie jest piękne? Ile on kosztuje? 200 zł. Bierzemy? Taksówki go weźmie. On jest mega.
Wybaczcie za mój wygląd, ale ja dopiero przyjechałam i chciałam Wam pokazać paczkę z Chin, ale niestety nie doszły do mnie wszystkie rzeczy, ponieważ te chińskie stronki przysyłają jakby tak partiami i jedną z rzeczy jest ten oto ktoś za mną. No ale jeszcze niestety Wam nie mogę pokazać, bo tak naprawdę połowy rzeczy nie mam i no na którymś vlogu Wam pokażę, jak wszystko mi przyjdzie. Kupiłam w Zarze jedną rzecz, więc zaraz Wam pokażę. Jezu, ta siatka ma jakieś dziwne paproszki na sobie. Aha, dobra, zaraz Wam pokażę. W sumie mogę Wam pokazać na fotelu, więc kupiłam tylko jedną rzecz, bo nie mogłam nic znaleźć, mimo tego, że jest nowa kolekcja w Zarze, to tak naprawdę po prostu nie mogłam nic fajnego znaleźć. Oczywiście wszystko w Zarze mi się podoba, ale wiecie. Także kupiłam sobie taką koszulę, ona jest z działu dziecięcego, w takie piękne hafty, kwiaty. Są przepiękne, naprawdę te kolory bardzo mi się podobają. Taka niby zwykła biała koszula, a teraz hafty są mega modne i bardzo mi się podobają. Tutaj też na rękawach mają taką falbankę. No, bardzo ładna. Od razu przykuła moją uwagę i właśnie wiele rzeczy z nowej kolekcji Zary ma hafty. No i tak naprawdę te hafty wyróżniają tą koszulę. Bardzo miły materiał. No i ona kosztowała 90 zł. Może tak będziecie lepiej widzieć. Taka koszula bardzo ładna. Pokażę Wam też, co ostatnio dostałam, ponieważ moja siostra miała imieniny i ja też coś dostałam. To też jest z Zary z nowej kolekcji i dostałam taki sweter w kolorze beżowym, tak. Wpadający w biel, ale to nie jest taka czysta biel. Bardzo mi się podoba. Jest mega miły i super sprawdzi się właśnie na zimę. Jest to właśnie zimowa kolekcja i mega mi się spodobał, jak go dostałam. I zaraz Wam pokażę drugą rzecz. A tutaj mam drugą rzecz. Jest to taki t-shirt, też bardzo ładny. I on właśnie ma takie cekiny, bardzo ładny. On też jest z Zary. I te dwie właśnie rzeczy dostałam. Tak wygląda mój pokój po nagrywaniu filmików z butami. Było ich o wiele więcej, ale już je pochowałam. No, więc muszę się za to zabrać, bo już leżą 2 dni, tak, więc może nie komentujmy. Mam ich trochę sporo, więc no, będę miała usprawiedliwienie. Więc muszę się za to wziąć, bo chyba nie będą tak leżeć w pokoju. No na pewno nie. W końcu usiadłam po całym dniu na zakupach. Tutaj mam laptopa, właśnie odpisuję na jakieś komentarze, sprawdzam jakieś filmiki na YouTubie. Gdybyście słyszeli jakieś dziwne dźwięki, to mam otwarte okno. No. I tak. Chcemy też wielko podziękować za mega miły odzew kanału, bo jest tam już ponad 30 tysięcy subskrypcji, to jest mega liczba. Już jest pierwszy filmik, niedługo pojawi się kolejny, więc bardzo dziękujemy. Jest nowa nazwa, Siostry Zalewskie, nie Smile TV, tylko Siostry Zalewskie, zapraszamy, link będzie w opisie. Więc jeszcze raz dziękujemy, jest nam mega miło, bo już tyle subskrypcji.
Nie wierzyłyśmy do końca, że to się dzieje, więc 30 tysięcy już na kanale siostry Zalewskie. Wczoraj też były imieniny mojej siostry, a przedwczoraj mojej mamy. Tak, też ostatnio moja mama z moją siostrą miały imieniny i muszę Wam się pochwalić, że zrobiłam ciasto. Bardziej na imieniny mojej mamy, bo wtedy je zrobiłam i moja mama była mega zadowolona i to było takie ciasto, że z biszkopt, później taka masa śmietanowa i galaretka z truskawkami. No więc sama zrobiłam i no wyszło całkiem fajnie. Znaczy mi smakowało. Więc napiszcie, czy chcecie kontynuację serii Mela Gotuje, bo mam sporo przepisów, które sama robię i mogę się z wami podzielić. I tak chciałam się wam pochwalić, że taka ze mnie kucharka. No, tak, bardzo kucharka. Także trochę świętowania było, ale to nie koniec, ponieważ moja babcia w sierpniu ma znowu urodziny, więc no, już znacie moją babcię, więc możecie jej składać życzenia w sierpniu. Ale to pewnie vlogi będą, więc no, będziecie wiedzieć dokładnie. Powiem wam szczerze, że w galerii było tyle osób, że no naprawdę wakacje, tyle osób w galerii, bardzo dużo. Aż się nie chciało po niektórych sklepach chodzić, bo po prostu było mega dużo ludu. Zaraz zrobię zdjęcie na Instagrama i idę zobaczyć, co tam u Julki, bo no, zobaczę, bo może coś ciekawego robi.
Co ty zrobisz?
Nagrywam!
Ha, spoko.
I ta świnia. Bezcenna.
No, nie gadaj, że będziesz to dodawać.
Co robisz? Powiedz.
No serio?
Mów, co robisz.
Siedzę i przeglądam.
Zobaczcie, ile ona kupiła. No, jakby coś to Zara nie jest naszym sponsorem, tylko bardzo lubimy w niej kupować. No, ale rzeczy z H&M-u też są, żeby nie było.
Dwie.
Więc to nie jest sponsorowany filmik przez tą oto firmę. Nie, nie, nie. Jula, co robisz?
Siedzę.
Myślałam, że coś ciekawego, to byś się pochwaliła na vloga.
Wpadajcie na mojego vloga! Wpadajcie, wpadajcie! Koniecznie zobaczcie na mój kanał! Koniecznie, koniecznie! Planeta Troll, Planeta Troll! Bekę sobie robię, wiesz. Spokojnie, ja sobie tylko bekę robię. Nie, nie jestem taka głupia i nie reklamuję się wszędzie.
Mówiłam ostatnio na vlogu, że jest taka słaba pogoda, a teraz jest mega upał.
Hello vlog!
Co się dzieje?
Hello vlog! Siemanko! Nagrywamy tak samo.
Takie życie youtubera.
Zobaczcie, jak śmiesznie, taka faza. Oj.
Jezu, ile aparatów. Jeżeli chodzi... Boże, co się dzieje z moimi włosami? Jeżeli chodzi o pogodę, to jest teraz mega fajna. Mega fajna. Chyba tak się nie mówi. Jeżeli chodzi o pogodę, to jest bardzo fajna. Jula, masz rozwaloną paczkę tam!
Wiem.
I jest bardzo fajna pogoda, a mówiłam na ostatnim vlogu, że jest słaba. No nie wierzę, zaraz cię nagram tutaj z tą świnią.
Mam głupią siostrę.
Jezu, mam żółtą rękę. A, to ten cień z Inglota. Pamiętasz go? Pamiętasz? A tutaj jest Julki bukiet i słyszę Julki głos u mnie w pokoju. Muszę tam iść. Jula? Jula?
Co?
Jesteś przybliżona na maksa.
Czemu twoje krzesło tak pypczy? Pypczy.
Nie wiem. Nie jesteś na maksa, jesteś tak na 3 xy. No mi żebyś w szafkach.
Ale ładny piórnik.
Lubię ten piórnik, chociaż go jeszcze nie używam.
Ej, szkoda, że już go nie ma w tym, w H&M. Mam nadzieję, że będzie jeszcze na ten Back to School. Bo chcę sobie go kupić. Czemu masz drut?
Nieważne.
Po co ci tyle tych długopisów?
No bo nie wiem.
Też nie mam, fajne są to. Polecam. Polecam!
Polecamy.
Nie no, żartuję. Autopromocja. Co? Linijka.
Czego ja mam przybliżenie? Nie wiem. Widzisz, to było ładnie poukładane.
Patrz, patrzcie, to jest taka magia. To się nie wysypie, rozumiecie? To jest taka magia. Nie no, żartuję, bekę sobie robię.
Dobra, no to papa. Z cyklu jak powstają zdjęcia na Instagrama? Wziąłem swoją wodę. No bo wzięłam do zdjęcia wodę, która stała... Na serio. Ona stała na toaletce. Ja ją sobie tutaj wzięłam. Dobra. Może być. Cześć, Tosina. Tosia. Co słychać u ciebie? Fajnie? Bo się cieszę. Połóż się. No chodź. Cześć. Cześć, misiek. Taka jestem słodka, powiedz. No taka słodka. Słodka jestem? Słodka. Jaka jest najlepsza przekąska ever? Maliny. Uwielbiam je. Ostatnio zmieniłam Instagrama i pytacie, gdzie przerabiam zdjęcia, więc w Pixarcie. Tutaj macie. Przepraszam z góry za światło, ponieważ jest już dosyć późno. 21. Nie, wcale nie jest późno, wcale. I właśnie chciałam powiedzieć Wam, że dopiero sobie uświadomiłam, że jest już połowa wakacji. Kiedy to ominęło? Kiedy? Za miesiąc będę musiała iść do szkoły. Ale nie będę Wam tutaj mówić, bo też się załamiecie, tak jak ja. I jestem w ciężkim szoku, że za miesiąc już będę musiała wracać tam. Jeszcze miesiąc temu cieszyłam się, że rozpoczynam wakacje, teraz za miesiąc będę musiała się smucić, że już kończę je. I kiedy to minęło? Ja nie wiem. Ale mam nadzieję, że przynajmniej fajnie je spędziliście i Wam życzę miłych wakacji, znaczy połowy wakacji. I no, mam nadzieję, że je fajnie spędzicie. Także to tyle, co chciałam teraz powiedzieć, bo jestem w ciężkim szoku. I mam nadzieję, że Że mi pomożecie się z tego szoku jakoś otrząsnąć. Szok. I wiecie, to tak demotywuje człowieka. Bym chciała jeszcze te wakacje tak fajnie spędzić. A to muszę ciągle się z czasem gonić, bo za miesiąc już będę musiała wracać, więc jestem całkiem załamana. Nie będę Was już demotywować. Cieszcie się z wakacji, póki są. No, ale ja jestem załamana. Wy nie bądźcie. Przynajmniej ja jestem załamana, jestem z Wami, a Wy bądźcie szczęśliwi, że są wakacje. A o mnie nie będziemy gadać. Też będę kończyć tego vloga, bo jest bardzo późno, bardzo późno. Więc do zobaczenia w kolejnym filmiku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!